Zgodnie z obietnicą pokazuję Wam, co jem na lunch. Niestety moja koleżanka <laughs> dzisiaj nie przyszła, pomimo tego, że przygotowałam lasagne dla nas obu. Niestety źle się czuję, nie przyszła dzisiaj do pracy. A ja zrobiłam wczoraj na obiad lasagne wegetariańską z mięsem, które pokazywałam Wam w food haulu. A tutaj mamy paprykę, grzyby, cukinię, oberżynę i wszystko robię sama, sos też. I na górze serek. I do tego wczoraj zrobiłam też z mojej nowej maszyny kulki mocy. Jedna jest obtaczana w kakao, w ciemnym kakao, a druga z wiórkami kokosowymi. I tak będzie wyglądał dzisiaj mój lunch. Jeszcze miałam wcześniej banana i wypiłam tylko jedną kawę. Dzisiaj nie miałam jakoś ochoty na nic ciepłego. Hello, hello! Dzisiaj moje szczęście, bo Renia gotuje w tym tygodniu. I tutaj mamy zapiekane papryki w sosie pomidorowym, dobrze mówię?
Tak.
W środku ryż to farsz. Co jeszcze powiedz, Renia?
Pomidory i pietruszka.
Pietruszka na górze.
Przyprawione.
Na górze tutaj mamy migdały. Miały być orzeszki pini, ale nie było, <laughs> nie było.
Migdały nie było w sklepie.
Nie było w sklepie, tak.
W okolicznych sklepach.
Dokładnie, ale tutaj mamy i...
Aha, i z bazylią jeszcze. To wymieszane z olejem olive oil, bazylia and ten almond.
Ale pięknie pachnie i w ogóle jest takie smaczne. Ja już tutaj spróbowałam. Także tutaj wszyscy dbają.
Typowo vegan.
No naprawdę, super, pyszne.
Bo tu nic nie ma.
Także tak wygląda mój lunch w tym tygodniu. Wszystko super smaczne.
Nie wiem, co na czwartek.
<laughs> Tak, bo ja jutro w innym jestem miejscu. Na czwartek, jutro masz wolne.
Jutro mam wolne.
<laughs> A teraz ja zaczynam już główkować, co zrobić na przyszły tydzień. Kurczę, stres. Dobra, pa. Hej, kolejny dzień i kolejny lunch. Ja dzisiaj <laughs> mam, tylko gotowałam sobie, bo dzisiaj jestem w innym budynku i nie będę widziała się z Renią. I wczoraj wieczorem przygotowałam spaghetti, generalnie sos pomidorowy z warzywami, które trochę podsmażyłam. To była cukinia, cebula czerwona i oberżyna i papryka. I do tego kulki, które pokazywałam Wam w holu, te z salama chutney. I to wszystko z makaronem ugotowałam. I takie spaghetti wyszło. Nie wzięłam ze sobą parmezanu, wczoraj jeszcze parmezan z tym mieliśmy na wierzchu. Ja dzisiaj nie wzięłam. I nie miałam, po prostu nie mogłam pojemnika małego znaleźć. I mam tam jeszcze obok telefonu nektarynkę też na później jako deser. I to wszystko, i cały czas piję wodę, bo dzisiaj jestem bardzo spragniona, nie wiem dlaczego. Jakoś tak rano zaczęło się od deszczu, a teraz jest gorąco i nigdy nie wiadomo w sumie, jak, i nawet nie wiem, jak się ubierać, bo rano jest chłodno i deszczowo, a później już jest cieplej. Także tak wygląda sytuacja na dziś.
Na lunch Renia przygotowała łososia w sosie słodko-kwaśnym. Jaki to jest sos? Sojowy, tak?
Nie, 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 tam jest soja, tam jest maple syrup, tam jest rice wine.
Nie? Syrop klonowy. Mhm.
Rice wine.
Ryż. Zielona pietruszka. Tutaj mamy marchewkę.
A to zielona pietruszka, czekaj.
Jest przepyszna, to tyle Wam mogę <laughs> powiedzieć. A jak zrobiłaś w piekarniku czy na parze?
Na patelni.
Na patelni, o to jeszcze inaczej, widzisz? Ale pycha, no to już jem, bo już głodna jestem strasznie.